Pytanie dwudzieste trzecie. System pamięci może przechowywać maksymalnie trzy elementy. Jego model przedstawiono na poniższym diagramie przejść między stanami. Zmienna n reprezentuje liczbę aktualnie przechowywanych elementów. No i mamy trzy stany, start niepełny, pełny, mamy przejścia, dodaj, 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 usuń, usuń. No ale każde przejście ma jakiś warunek dozoru i co jest istotne, w nawiasie kwadratowym właśnie ta liczba n, liczba zmienna n reprezentująca liczbę aktualnie przechowywanych elementów, ona nam się zwiększa, ona nam się zmniejsza. No i teraz, który z poniższych przypadków testowych reprezentujących, reprezentowanych w postaci sekwencji zdarzeń pozwala osiągnąć najwyższy poziom pokrycia poprawnych przejść? No to teraz ponumerujmy sobie, ile my tych poprawnych przejść mamy. Mamy przejście pierwsze, przejście drugie, przejście trzecie, przejście czwarte i przejście piąte. No i teraz patrzymy, jaka sekwencja, ile z pięciu nam pokrywa. Czyli w mianowniku liczba poprawnych przejść będzie pięć. No i teraz szukamy takiego zestawu sekwencji zdarzeń, żeby móc te pięć przejść pokryć. Więc startujemy. Dodaj, mamy odpowiedź A, usuń, czyli byśmy teraz poszli tędy. N jest większe od zera, tak. Teraz n jest równe zero. Następnie kolejny dodaj, już jesteśmy przy drugim dodaj. I tutaj w tej chwili nasze n tu się wyzerowało po usuń, tutaj się zwiększyło o jeden, czyli mamy już jeden. Mogę jeszcze raz zrobić pętlę, więc będę mieć równe dwa i wtedy będę mogła zrobić ostatnie dodaj. E, czyli to będzie tutaj te dwa ostatnie dodaj. No jak widzimy, mimo że jest pięć zdarzeń, mamy pokrytych cztery piąte, czyli osiemdziesiąt procent poprawnych przejść. Daje nam odpowiedź A. Idziemy dalej do odpowiedzi B. Więc znowu dodaj, mam n równe jeden. No i tutaj n równe w tej chwili już będzie dwa, więc mam kolejne dodaj. Dwa dodaj już mam zrobione. Teraz trzecie dodaj, przy n równym dwa przejdę tu. No i na tym się zakończy. Dalej nie pójdę. Test P, test B nie pozwala pokryć pozostałych tutaj dodaj, no bo muszę mieć Przy takiej sekwencji no, chcę pokryć to przejście czwarte. Jest ono możliwe do pokrycia, kiedy n równa się dwa równo. Więc odpowiedź B daje mi pokrycie trzy piąte, czyli sześćdziesiąt procent, czyli jeszcze mniej. No to idziemy do odpowiedzi C. Odpowiedź C. Mhm. Mamy tak, startujemy dodaj, jesteśmy równi jeden. Mamy kolejne dodaj, więc nam się zwiększa n do dwóch i mamy następne dodaj, więc przy n równym dwa mogę pokryć już trzecie dodaj, to pokryłam. Teraz mogę usunąć, mogę usunąć, już n będzie po usunięciu równe jeden i mam jeszcze jedno usuń. No i tutaj widzimy, mamy pokrycie pięć piątych, czyli sto procent. No i wychodzi na to, że odpowiedź C daje nam, e, pozwala nam uzyskać największy poziom pokrycia poprawnych przejść. Natomiast dla bezpieczeństwa sprawdźmy jeszcze odpowiedź, e, odpowiedź D, e, więc różowo e, dodaj, tak, mamy dodaj, następnie kolejne dodaj i następne dodaj. Czyli te trzy sekwencje wykonałam analogicznie jak wyżej i następnie mam usuń, mogę usunąć, wtedy n będzie równe jeden. I mam po usuń następne dodaj, czyli znowu mogę zrobić dodaj, tylko teraz która? Tylko to. Bo żeby zrobić to, no to muszę mieć n równe dwa, a mam n równe jeden, ponieważ n się tutaj zmniejszyło przy usuwaniu. No i dwa razy mam pokryte tutaj przejście drugie. Mimo że jest pięć testów wykonanych, mam uzyskane znowu cztery piąte pokrycia testowego, czyli osiemdziesiąt procent. No i tutaj odpowiedź, widzimy, odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. Właśnie ta sekwencja zdarzeń pozwala osiągnąć najwyższy poziom pokrycia, wręcz nawet stuprocentowe pokrycie przejść poprawnych. Więc poprawną odpowiedzią na pytanie dwudzieste trzecie jest odpowiedź C.